Cześć, siemano komórkowe świry. Dzisiaj będzie materiał dosyć nietypowy, w, nie, w nietypowej formie, ponieważ będę chciał opisać Wam postać, która jest wybitnie uzdolniona, jest wybitnym lekarzem, napastnikiem, obrońcą, wszystkim co może być. A mianowicie jest to postać, która nosi imię Rigard, Rigard. I będę starał się tutaj poruszyć jego wady, zalety, a materiał w nietypowej formie, ponieważ w tle będziecie mnie słyszeć, a oglądać będziecie ostatni pojedynek na wojnie, mój, który zmotywował mnie właśnie do nagrania tego materiału. Rigard w przeciwnej drużynie obronił cały pojedynek, aż czas mi się skończył, nie mogłem go udupczyć. Na samym ko-, pod, na sam koniec wojny został tylko on, a ja nie mogłem go pokonać. Skończył mi się czas, więc pojedynek automatycznie przegrałem. I to był impuls, który powiedział mi tak: Muszka, nagraj to, zrób to, opowiedz o nim, sam z niego korzystasz praktycznie na każdej mapie, na każdym evencie, na każdym wydarzeniu, na każdej wojnie, w najazdach korzystasz z niego, więc po prostu mów o nim, bo to jest postać warta naprawdę zachodu, aby ją wymaksować i tych talentów. Dobrze więc, no, puszczamy tutaj teraz już wojnę, a ja będę mówił. Słuchajcie, Richard, Rigard, Rigard, nie Richard, tylko Rigard jest postacią z klasy kleryków. Co to oznacza? Oznacza to, że w talentach, w talentach jego umiejętność się nazywa tarcza many. Co to daje? Plus siedem procent więcej szans na odparcie efektów ze statusu umniejszających manę lub blokujących umiejętności specjalne. Ogólnie o tej umiejętności już mówiłem, opisując postacie Borila i Cypriana. Klik, zapraszam do odwiedzenia, do obejrzenia filmu z tego tematu. Tutaj u góry Wam się pojawia. I no ja ogólnie nie chwalę tej umiejętności. Dla mnie ona nie jest jakaś super specjalna. Nie zauważam jej tak naprawdę. Nawet jak walczę przeciwko niemu, dosyć rzadko się odpala. Niby to siedem procent. Na każdy poziom talentu wzrasta to, ale Dla mnie jest to niewarte, nie warte zbyt wielu wspomnień o tym. Dobrze, podstawową umiejętność mamy już, znaczy podstawową umiejętność związaną z jego klasą mamy już omówioną. Spójrzmy, jaką on ma umiejętność specjalną. Na ósmym poziomie, po pierwsze, ładuje manę średnio. W przypadku tej postaci jest to zadowalające. Nie musi to być szybko. Średnie ładowanie tej umiejętności jest w zupełności wystarczające. Idzie kilka razy podczas najazdu, czy podczas ataku, czy obrony na wojnie. Idzie ją kilka razy odpalić. Zadziała ona. Dlatego ta postać jest tak dobra. Już Wam mówię, co ona robi. Regeneruje czterdzieści dwa procent zdrowia wszystkich sojuszników i dezaktywuje efekty ze statusu wszystkich sojuszników. Czyli wszystkie debuffy, które otrzymaliście od przeciwnika, czy obronę, czy atak, czy celność, czy, czy Bóg wie co. O, chyba mam branie, bo jestem na rybkach. Chyba mam branie. No, wydaje mi się, że jest to branie. Ale okej. Eee, tak jak mówię, wszystkie, mm, wszystkie debuffy ściągacie. To jest, to jest bardzo ważne. Wszystkie debuffy. Następnie zyskujecie prawie połowę utraconego życia. To jest naprawdę potężny zastrzyk przy leczeniu. Jeszcze jak go wzmocnicie Proteuszem bądź e, umiejętnościami innymi, które zwiększają efekt leczenia, to już w ogóle jesteście bogami. Po prostu leczycie się praktycznie ponad pięćdziesiąt procent wszystkich członków drużyny życia. To jest po prostu sztos. Dlatego ta postać potrafi wymiatać. To jest czwórkowy, fioletowy bohater, ale spokojnie, jakby mu zwiększyć troszeczkę statystyki podstawowe, czyli atak, obronę i życie, żywotność, jakby mu troszeczkę zwiększyć, to można by było śmiało dać mu pięć gwiazdek i stawiać go około pięciogwiazdkowych postaci. Naprawdę to jest sztos. A jak mówimy o podstawowych statystykach, to Rigard wymaksowany ma sześćset dwadzieścia pięć, sześćset dwadzieścia pięć ataku, siedemset czterdzieści siedem obrony i tysiąc dwieście trzydzieści sześć życia.
Mówiąc Rigard, trzeba mieć na uwadze również to, że można do niego założyć kostium. Kostium, który całkowicie zmienia charakter naszej postaci z lekarza, z tanka na potężnego ofensora z możliwością leczenia swoich sojuszników i usuwania efektów na sojusznikach. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, nasz ofensor w przebraniu leczy sześćset dziewięć punktów życia przez trzy tury. Ogólnie samo to w sobie jest to słabe leczenie. Jest to tylko dodatkowa umiejętność, która e, wzmacnia jeszcze bardziej Rigarda. Jest taki dodatkowy buff dla niego. Następnie daje czterdzieści osiem procent do ataku przez trzy tury dla wszystkich swoich e, pobratyńców, kolegów w drużynie. Dzięki temu możemy go wykorzystać super na żółtym tytanie. To jest bardzo fajna umiejętność. Również przy każdym naje-, naje-, najeździe, turnieju, ataku, wojnie, również możemy z niego dzięki temu korzystać. To jest bardzo duży buff do ataku. I na pewno zauważycie różnicę przy samych atakach z klocków, jak to, jak to dużo bardziej zwiększa, mm, zwiększa was, wasz, wasz atak. Dzięki temu, że on leczy turowo plus daje ten buff do ataku, możecie go bardzo fajnie zastosować na przeróżnych mapach. To też jest duży plus dla niego. Dalej. Eee, w tym momencie on będzie strażnikiem lasu. Będzie miał siatkę talentów ze strażnik, od strażnika lasu. To też jest fajne właśnie jako postać ofensywna. Te talenty się mu przydadzą. I podstawowymi, mm, podstawowymi statystyk-, statystykami Rigarda w kostiumie są sześćset trzydzieści trzy ataku, siedemset dwa obrony i tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden życia. Naprawdę fajnie go robi napastnikiem te staty. I również tu mógłbym się pokusić o to samo stwierdzenie, dodając mu kilka punktów. Możemy powiedzieć, że jest to prawie piątka. Jest to wy-, wykoksowana czwórka z fajnymi umiejętnościami, z fajnymi statami, bądź bardzo słaba piątka.
Taki jest ogólny zarys tej postaci w moim, w moim odczuciu i z tego, jak ja z niej korzystam. Teraz e, omówiliśmy już praktycznie wszystko, wszystko takie podstawowe, czyli statystyki, co on robi, umiejętności, jak ja to widzę, gdzie go wykorzystać. Sami też widzicie tu na ekranie, jak wojna idzie, jak ten pojedynek wojenny idzie. Więc teraz przydałoby się przejść do sedna, czyli do tego, z czym większość z nas ma a, problemy. Ciężko się, ciężko, no. Trzeba to bardzo przemyśleć dogłębnie, co i jak, gdzie i dlaczego. Czyli siatka talentów. Powiem Wam tak, że jeśli będziecie chcieli mm, rozwijać tak naprawdę i grać Rigardem w kostiumie, to musicie typowo nastawić się na e, ofensywę, atak, kompletny atak, czyli zrezygnować tak naprawdę ze wszystkich talentów, które będą szły i haczyły, na przykład taka para jak e, atak, przepraszam, obrona i życie, a gdzieś będzie po drugiej stronie siatki talentów mm, możliwość dania ataku, czyli tak jak na przykład tutaj mamy na samym początku. Ja poszedłem w życie, w obronę, atak, obrona, obrona, atak, życie, ponieważ uważa, uważam, ponieważ stosuję tą postać w głównie jako obrońca, jako support, jako lekarz. Mało nim atakuję. Nie używam kostiumu, bo mam inne postacie fajne w ataku, więc poszedłem w obronę, w tanka i dlatego w ten sposób złożyłem umiejętności, ale wy, jeśli interesuje was tylko na przykład kostium i chcecie tylko i wyłącznie używać Rigarda do ataków jako napastnika, to musicie pójść w kompletnie inną ścieżkę rozwoju, czyli ee, atak, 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 atak i obrona. W ten sposób. Atak, tutaj życie wejdzie. Wszystko naprzeciw, co ja zrobiłem. Musicie go rozwijać. I zwróćcie uwagę, że teraz jak... E, no teraz wam nie pokażę, bo ja właśnie nie rozwinąłem kostiumu, żeby wam pokazać tą siatkę talentów. E, ale tak jak mówię wam, rozwijajcie postać już od samego początku tylko i wyłącznie na atak. I no, ale to jest, mówię, to jest wasze założenie. Jeśli chcecie korzystać z kostiumu, macie kostium, to rozwijajcie Rigarda jako napastnika. Jeśli nie macie kostiumu, bądź nie chcecie w ogóle korzystać z tego kostiumu i chcecie mieć go tylko i wyłącznie na obronie, to rozwijajcie go właśnie w kierunku obronnym, ale...
Ale co wy w danej sytuacji potrzebujecie, co macie w swoich taliach, jakie składy.
To wy sami musicie wiedzieć. Ja wam tylko pokazuję dwoje drzwi, przez które wy przejdziecie. To jest wasz wybór. I tutaj taka mała dygresja do was. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jak wy zrobiliście waszego Rigarda, czy wam się sprawdza, do czego go używacie. No i napiszcie, czy wam podobał się ten film. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i jakiś miły komentarz. Dzięki, do zobaczenia.